Cześć, witajcie w następnym odcinku. Dzisiaj, tak jak obiecywałem Wam poprzednio, pokażę Wam nowe nabytki, nowe rybki i krewetki, które dokupiłem w Coral House'ie. Są to rybki, których jeszcze nie miałem w swoim akwarium i takie, które są chyba obowiązkowym zestawieniem w akwarystyce morskiej. Pierwszymi rybkami, których nie miałem nigdy jeszcze w swoim akwarium, są to Pseudanthias squamipinnis. Ciężka nazwa łacińska, nie wiem, czy ją dobrze wypowiedziałem. Są to bardzo ciekawe pomarańczowe rybki. Z tego, co się dowiedziałem o nich, wszystkie rodzą się samicami. I w przeciwieństwie do błazenków, jeden, jedna samica zamienia się w samca, po czym możemy dodawać do akwarium kolejne samice, ale nie samca. Także wszystkie samice będą zaakceptowane, samiec niekoniecznie. Są to rybki haremowe, czyli czym więcej samic ma samiec, tym lepiej. Hm. Następną rybką, która jest chyba obowiązkowa, są to oczywiście tradycyjne błazenki, Nemo lub okonie morskie, a prawdziwa ich nazwa łacińska to jest Amphiprion ocellaris. Taka to jest nazwa. Szczerze mówiąc, no, trudno zapamiętać wszystkie, wszystkie e, nazwy te łacińskie. No, niektóre po prostu są łatwe, tak jak Sarkopyton, jak Pseudogorgonia, jak Centropyga e, bicolor, a niektóre są bardzo trudne. E, tak to z naszymi kolorowymi rybkami jest. Z tego, co zauważyłem, no czym więcej rybek, e, no tym one przestały się chować, tak jak żółtek chował mi się tutaj pod tą skałą, tak teraz wyszedł. E, on reaguje strasznie na centropygę. E, tam ona do niego <laughs> próbuje się wbić na jego rejony, ona za wszelką cenę go próbuje stamtąd wygonić, natomiast nie robią sobie krzywdy. Jeżeli chodzi zaś o tutaj te pomarańczowe rybki, zostały atakowane na samym początku przez garbiki. Teraz to już ostało. To były no parę godzin, mocno się przypatrywałem. Oczywiście rybki po transporcie szybkim, no bo to było około półtora godziny do domu, Nie, nie mogły być tak zmęczone jak po transporcie kurierem czy, czy przesyłką jakąś. Mimo to no troszeczkę się bałem o te rybki. One gdzieś tam między skałą się chowały, garbiki je atakowały. Swoje terytorium nie lubią za bardzo garbiki, jak się je narusza. Teraz już jest spokój. No i ostatnią, no ostatnim nowym nabytkiem są dwie krewetki. Piękne, pożyteczne i tak jak w przypadku tych pomarańczowych rybek, czym więcej, tym lepiej. One lubią strasznie, jak jest ich masa. Nie wiem, czy komuś się udało kiedykolwiek rozmnożyć krewetki patriotyczne. Wiem, że pistoletowe się rozmnaża. Te tutaj składają ciągle młode te poczwarki takie, ale z tego nigdy no, nic nie wyrośnie, mimo że rybki będą miały <laughs> pokarm. Tak to jest w moim zbiorniku. Czym więcej, tym lepiej. Oczywiście no nie możemy też przesadzić tego zbiornika, wiedząc o tym, że rybki morskie lubią mieć duże wymiary. No może garbiki nie, no ale doktorek, żółtek, błazny no na pewno podrosną.